Banksy, anonimowy mistrz marketingu. Banksy, choć działa anonimowo, doskonale zarządza swoim wizerunkiem i rynkiem swoich dzieł. Jego prace regularnie osiągają wysokie ceny na aukcjach, a przemyślane akcje marketingowe, takie jak zmieszczenie obrazu Dziewczynka z balonikiem e, tuż po jego sprzedaży, przyciągają globalną uwagę. Banksy pokazuje, jak skutecznie może, e, jak skuteczna może być strategia marketingowa nawet w przypadku anonimowości. Banksy jest kolejnym doskonałym przykładem idei twórz z pasją, sprzedawaj z głową. Poziom jego sukcesu finansowego doprowadził do tego, że Banksy zrezygnował z praw majątkowych do kopii jego twórczości na użytek prywatny, bo po co się rozdrabniać. Ale choć głosi copyright is for losers, czyli że prawa autorskie są dla przegranych, to chętnie pobiera super wysokie kwoty za licencje do swoich dzieł na użytek komercyjny.